Uuu, czyżby jakiś mityk? Dawaj, proszę, proszę. Siemaneczko widzowie, od razu wbijamy sobie po nowej aktualizacji. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to zmienili tutaj całe te ikonki w lewym dolnym rogu zostały zmienione. Jeszcze z tego, co słyszałem, mamy nowe achievementy. No, trochę darmowych diamentów, w sumie ponad 0,5 miliona, więc nie będziemy narzekać. Dobra, lecimy teleporcik. Uuu, dwie nowe lokalizacje mamy. Fajnie, fajnie. Ile to kosztuje? 625 milionów. Jak widzicie, ma prawie, no prawie ponad 1 miliard wyekspiony. Specjalnie na ten odcineczek. Uuu. Czyli dostęp do skrzynki trzeba... Naprawdę, myślałem, że będzie jeszcze jakaś nowa ta. A to jest tylko do skrzynki. Ile ta skrzynka ma HP? Aha. <laughs> Czyli coś czuję, że za szybko jej znowu nie rozwalimy, bo ma 5 razy tyle HP, co tamta poprzednia. No ale nie bez powodu jest za nią w sumie 200 tysięcy diamentów tylko. Jezus, ale ten Preston to zawsze musi coś nawymyślać. Mamy nową lokalizację do farmienia. Fajnie, ale idziemy zobaczyć to, co najbardziej nas interesuje, czyli idziemy otwierać jajeczka. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Dobra, mamy 4 nowe jajka w sumie, oczywiście 2 goldy, ale powiem wam, że 1 650 000 za to słabsze. Strasznie dużo. Tego nawet nie będziemy otwierać, po prostu szkoda hajsu. A tutaj odpalamy sobie potki, od razu skakujemy na te. Trochę otwierania jajek będzie. Od razu poleciał na jakiś rainbow. I achievement jakiś zrobiliśmy. Kolejny rainbowek. Jestem ciekaw, jak to będzie z fuzowaniem tutaj. Ale specjalnie sobie kupiłem Mythical Huntera na ten odcinek, no w sumie na całą tą serię, co będziemy teraz otwierać. Mam nadzieję, że jakieś mythicale nam polecą, bo z ostatnim jajkiem w tamtym, co otwieraliśmy, to totalnie nic nie poleciało. Ciekawe też, jak będzie z fuzowaniem, ale coś czuję, że podobne techniki mogą być. Przynajmniej mam nadzieję, że będą podobne. Ale do tego przejdziemy sobie później, bo najpierw mamy całkiem sporo jajek do otwarcia, jak widzicie. Tak naprawdę jeszcze mamy 950 milionów. Ale fajnie, bo jakieś rainbowy lecą, ale dobra, dobra, dobra. Najpierw zobaczmy. Odejdźmy sobie kawałeczek. Jestem ciekaw, jak wygląda w ogóle damage na tych. 300 milionów. Zwykły rare 300 <laughs> milionów ma. Znaczy zwykły rare, no zwykły rainbowowy rare 300 milionów ma. Jak zrobimy na Dark Matter, będzie miał prawie milion. Uuu, dwa epiki. Dobra, zerknijmy sobie epiki. 70 milionów i to są zwykłe wersje bez rainbowa. Też ciekawie w sumie, dobra. Nie będę przedłużać, od razu otwieramy jajeczka. Bo jest dosyć sporo otwierania, to szczerze... No, prawie 600-700 jajek będę w stanie otworzyć.
To jest całkiem sporo. I później znowu przerabianie tego na złote. Mam nadzieję, że jak najwięcej złotych albo rainbowowych nam poleci. Albo jakby poleciał rainbowowy mythical, od razu go wrzucam do maszynki na Dark Matter i przerabiam, nie? Jestem ciekaw, ile to damage'u bym miał. I w sumie byłem pierwszą osobą na YouTubie polskim. Dobra, mamy epiczka, epiczek fajny zawsze. Ogólnie też mam fajny pomysł na jutrzejszy odcinek. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć, bo może to być coś nowego i nikt chyba jeszcze nie robił czegoś podobnego. Ty, ale jak miałbym otwierać te jajka po 15 milionów? Totalnie się nie opłaca tych złotych otwierać, odkąd dodali ten Game Pass na jajka. Dobra, wiecie co, ja zrobię szybkiego timelapsa, żeby nie przedłużać, bo znowu odcinek będzie miał 15 czy tam 20 minut, a to jest trochę bez sensu. Odpalam muzyczkę i lecimy.
I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed a melody. No one can control that old time rock and roll. No rule of gravity. And hey, can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees your private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back?
Uuu, czyżby jakiś mityk? Dawaj, proszę, proszę. No, legenda, <laughs> dobra, chociaż tyle, ale jestem ciekaw, ile ma damage'u, idę zobaczyć od razu. O, <laughs> otworzyły mi się jeszcze jajeczka. Ile to ma damage'u? Gdzie to jest? Nie, no to nie jest to. Halo, halo, albo jestem ślepy. Ej, naprawdę to ma tylko... A, bo to jest zwykłe, to nawet nie złote. O kurczę, to może być naprawdę potężne. Dobra, zobaczymy, ile ich wydropię na koniec, bo już mam dwa, jednego przegapiłem wcześniej. <laughs> Lekko mi się zaspało. Ale dobra, lecimy dalej otwierać jajeczka. A i w ogóle zaraz będę miał limit petów, jak to wygląda? O, jeszcze trochę otworzymy. Dobra, lecimy.
Can I follow you? Back to your room, watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you? Take me back to your arms, wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I've learned to sing, watching you bloom in the light of the moon.
Oki widzowie, już po otwieraniu, jak widzieliście, poleciała nam tylko jedna rainbowowa legenda, nie udało się wydropić mityka. Z automatu przerabiam go na jakiegoś Dark Mattera. Coś czuję, że on będzie miał na moje oko jakieś 1 400 000 damage'u. No, 1 400 000 damage'u. Pety prezentują się następująco. Ja sobie polecę po prostu, poprzerabiam większość na golda. I co czuję, że jutro z rana wleci odcineczek, jak będziemy sobie fuzować te pety. I miejmy nadzieję, że jakieś same legendy będą leciały, tak jak było w poprzednim update'cie. Dobra, jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i spodziewajcie się jutro dwóch filmów z Pet Simulatora, bo mam naprawdę ciekawe pomysły. Siemanko!